Dzień dobry, Rafał Wojnarowski. Przed nami kolejne wydanie wiadomości Telewizji Miejskiej Ropczyce. We wtorek w naszym mieście odbyły się obchody 150. rocznicy urodzin Józefa Mehoffera. Józef Mehoffer to znany polski malarz, a także grafik, projektant witraży i mebli, ilustrator książek i dekorator. Jest jednym z czołowych przedstawicieli nurtu zwanego Młodą Polską. Nasze miasto jest dumne z tego, że tak wybitny artysta pochodzi właśnie z Ropczyc. Aby uczcić jego pamięć, złożono kwiaty pod pomnikiem Józefa Mehoffera, po czym w Centrum Kultury w Ropczycach odbyło się uroczyste spotkanie, na którym nie zabrakło wielu znanych postaci. Swoją obecnością ubarwili tę uroczystość m.in. prawnuczka Józefa Mehoffera Anna Mehoffer-Lewandowska oraz kustosz Muzeum Narodowego w Krakowie Beata Studziżba-Kubalska.
Był to człowiek szalenie pracowity, wspaniały, pełen polotu, pełen artystycznego. To, co po nim mam, kocham kolory. <laughs> Jak to jest? Nie, no czasem to trochę ułatwia życie, bo mówią to tam Mehoffer. Ale ja nie przepadam za tym, nigdy tego staram się nie wykorzystywać. No jesteśmy otoczeni nim w pewnym sensie, jesteśmy otoczeni pięknymi rzeczami, jesteśmy otoczeni wspomnieniami wynikającymi z domu przy Krupniczej, gdzie bardzo często bywamy, gdzie jest super kawiarenka, gdzie zawsze można wejść, tam jest depozyt w dużej części z rzeczy moich i mojej siostry. On jest obok, po prostu jest.
Rodzina dysponuje dużym zbiorem pamiątek po Józefie Mehofferze. Prawnuczka Anna ma też swoją ulubioną.
Są różne pamiątki, jest na przykład paleta z farbami, która jest w muzeum, dana przez nas do muzeum, bo wydaje mi się, że tam jej miejsce. Jest na przykład jedna rzecz, którą ja bardzo lubię, bardzo starodawna, tej wielkości, lupa, oprawiona w metal i z drewnianą rączką. I to wiem, dotykając jej i już coraz bardziej <laughs> niedowidząc, coś sobie oglądając, wiem, że jego ręka tam przynajmniej 1000 razy była.
Spotkania upamiętniające tego wybitnego artystę, takie jak to zorganizowane w Ropczycach, są bardzo ważne dla rodziny Józefa Mehoffera.
Jest to dla mnie dosyć wzruszające, zresztą dla mojej siostry Ewy, z którą byłyśmy na takich podobnych obchodach z tej samej okazji w niedzielę na Krupniczej w naszym domu rodzinnym, doszłyśmy do wniosku, że wzruszająca jest frekwencja, która towarzyszy wszystkim tym uroczystościom, a szczególnie w naszym rodzinnym domu.
No, tam jest to możliwe ze względu na mojego, nie sposób nie wspomnieć przy tej okazji o moim ojcu Ryszardzie Mehofferze, dzięki któremu te uroczystości na Krupniczej 26 są możliwe, gdyż on podarował miastu w prezencie dom, no, na okoliczność oczywiście urządzenia w nim domu Mehoffera.
W trakcie uroczystości zebrani mogli wysłuchać wykładu Józefa Ambrozowicza pod tytułem Ropczyce – rodzinne miasto Józefa Mehoffera. Głos zabrała również prawnuczka wielkiego artysty, dziękując za zaproszenie do Ropczyc. Ważnym akcentem tego wydarzenia była emisja filmu Telewizji Rzeszów o Józefie Mehofferze. Film powstał w ramach cyklu Podkarpackie tablice i inskrypcje. Zastępca burmistrza Ropczyc Marek Misiura przypomniał wszelkie inicjatywy mające na celu upamiętnienie wielkiego malarza, zarówno te już zrealizowane, jak i te, które są w planach.
Ziemia ropczycka na przestrzeni lat mogła pochwalić się wieloma wybitnymi postaciami świata nauki, kultury, sztuki, ale niewątpliwie to właśnie Józef Mehoffer doczekał się największej sławy i największego uznania. Analizując jego biografię, można bez krzty przesady stwierdzić, że ze względu na swoją artystyczną wszechstronność i mistrzowski poziom osiągnięty we wszystkich właściwie dziedzinach, których tworzył, był prawdziwym fenomenem, podziwianym przez największych swoich czasów. Ropczyce były i są niezmiennie dumne ze swojego rodaka, dlatego zrobiły wiele, by uczcić jego pamięć. Tak jak już wcześniej tutaj powiedziano, imię Józefa Mehoffera nosi to Centrum Kultury, w którym się tu dzisiaj znajdujemy. Na naszym ropczyckim rynku, w jego centralnej części w ubiegłym roku stanął pomnik ławeczka Józefa Mehoffera w miejscowym LO, którego notabene ja również jestem absolwentem. Powstała sala pamięci, w której odbywają się zajęcia języka polskiego oraz wiedzy o kulturze. No i oczywiście w tym wymiarze takim bardziej infrastrukturalnym, o tym dzisiaj jeszcze nie mówiono, ulica, jedna z najprężniej rozwijających się ulic i osiedli, również nosi imię Józefa Mehoffera. Szanowni Państwo, samorząd Ropczyc przez lata wydawał liczne publikacje przybliżające wszechstronną twórczość artysty. Już pan Józef Ambrozowicz o tym wspominał. Naszym ostatnim takim akcentem jest przygotowany przez nasz urząd wspólnie z naszym wieloletnim przyjacielem, panem redaktorem Józefem Ambrozowiczem, kalendarz poświęcony jego różnorodnemu dorobkowi twórczemu.
Ostatnim akordem było ustanowienie przez Radę Miejską w Ropczycach uchwałą z dnia 4 lutego roku 2019 rokiem Józefa Mehoffera. Ja już dziś mogę Państwa zapewnić i potwierdzić i obiecać, że nie są to ostatnie działania podejmowane przez nasze miasto, przez samorząd gminy i miasta, mające na celu rozsławienie naszego wielkiego rodaka.
W końcowej części uroczystości uwagę gości przykuł program artystyczny w wykonaniu uczniów Liceum Ogólnokształcącego w Ropczycach, których przygotowała Marta Rząsa, Sylwia Panek i Małgorzata Rozmus.
Czy w trwaniu, czy to we wrzątku zdarzeń, twarze, twarze, wciąż widzę wasze twarze, płyną tu, gdzieś z głębi wspomnień, z otchłani snu. Idą nocą do mnie z jasnym śmiechem lub smutku makijażem. Twarze, twarze, wciąż widzę wasze twarze w ciszy łąk i zdań różańcu, twarzy krąg. W niepowstrzymanym tańcu dzięki losie za to, żeś dał mi w darze twarze, twarze, te bliskie twarze, że mi dałeś tę jasną oczywistość. Im świat większy, tym bliższa bliskość. Wśród marzeń rozwianych jak miraże twarze, twarze, zawsze życzliwe twarze, czyjaś dłoń i ciepłe słowo. Trzymaj pion, my jesteśmy z tobą, słońca duszy, te oczy jak witraże, twarze, twarze, co płoną jak lichtarze w mroczny czas, serc drogowskazy. Ja wśród was, twarz pośród innych twarzy, dzięki losie za to, żeś dał mi w darze twarze, twarze, te bliskie twarze, że mi dałeś tę jasną oczywistość. Im świat większy, tym bliższa bliskość. Czas toczy swe koła po zegarze, prawda w oczy. Kiedyś mnie, Panie, wskażesz, skoro już, tak jak walizkę, w pamięć włóż te wszystkie twarze bliskie. Dzięki losie za to, żeś dał mi w darze twarze, twarze, te bliskie twarze, że mi dałeś tę jasną oczywistość. Im świat większy, tym bliższa Bliskość. Czas toczy swe koła po zegarze, prawda w oczy. Kiedyś mnie, Panie, wskażesz, skoro już, tak jak walizkę, w pamięć włóż te wszystkie twarze bliskie.
Uroczystość ta nie jest jedynym wydarzeniem, przez które Ropczyce chcą upamiętnić Józefa Mehoffera. Zainteresowani postacią i twórczością tego wybitnego artysty mogą podziwiać wystawę jego największych dzieł, która jest dostępna od 18 do 31 marca na Ropczyckim Rynku oraz w foyer Centrum Kultury w Ropczycach. Burmistrz Ropczyc Bolesław Bujak wystosował list otwarty do marszałka województwa podkarpackiego, wnioskując o zmianę kryteriów wyboru wniosków w programie wspierającym budowę wodociągów. Gmina Ropczyce już po raz kolejny złożyła wniosek na dofinansowanie budowy instalacji wodociągowej w sołectwach Łączki Kucharskie, Niedźwiada i Mała. Niestety zasady wyboru wniosków nie są sprawiedliwe. Promują gminy, na terenie których są parki krajobrazowe i obszary tzw. błękitnego Sanu, a zadania takie jak budowa wodociągu powinny być wspierane na terenie całego województwa i służyć rozwiązywaniu problemów wszystkich mieszkańców.
Szanowni Państwo, chciałbym poinformować mieszkańców południa naszej gminy, a więc mieszkańców Okonina, Łączek Kucharskich, Niedźwiady, że samorząd Ropczyc wciąż zabiega o pozyskanie środków finansowych na budowę wodociągu. Wodociągu, który w tym rejonie, wodociągu miejskiego, który jest bardzo potrzebny, bo są okresy suszy i nie tylko, gdzie w gospodarstwach domowych, szczególnie w Łączkach, brakuje nam wody, ale również w Niedźwiadzie lokalne wodociągi mają okresy braku tej wody. Otóż ostatnio wystąpiliśmy jako samorząd Ropczyc do marszałka województwa podkarpackiego z prośbą, by zechciał wpłynąć na zmianę warunków uzyskiwania środków finansowych z Unii Europejskiej poprzez zmianę kryterium oceny. Otóż jest tak, że ostatnie nasze wnioski składane o środki europejskie na wodociąg zwykle przechodzą ocenę formalną, ale uzyskują zbyt mało punktów. To wiąże się z tym, że w dotychczasowej ocenie przy przyznawaniu punktów w ramach kryterium wyboru preferowane są dodatkowo gminy z rejonu dorzecza Sanu oraz te gminy, na terenie których są na przykład parki krajobrazowe. To oznacza, że gminy w pasie, powiat dębicki, powiat ropczycko-sędziszowski, powiat rzeszowski czy łańcucki zwykle w tym konkursie wniosków otrzymują kilka punktów mniej. A bywa, że 1-2 punkt decyduje o tym, że wniosek otrzymuje środki finansowe, dotację Unii Europejskiej lub nie.
Więc to pismo jest trochę szersze, z szerszą argumentacją, ale zwróciłem się też do wielu gmin, aby zechciały rozważyć nasze argumenty i wesprzeć również swoim wnioskiem nasze starania i zabiegi u marszałka województwa podkarpackiego o zmianę tych kryterium. Liczę, że nawet jeżeli nie przy tym najbliższym naborze kryteria zostaną zmienione, to przy następnym. Nie ustaniemy w zabiegach, by konkursy, by przyznawanie środków finansowych z Unii Europejskiej było bardziej transparentne, bardziej przejrzyste i bardziej sprawiedliwe. Liczę na to, bo nasze wnioski są bardzo dobrze przygotowywane przez moich współpracowników z Urzędu Miejskiego. Argumenty związane z potrzebą pozyskania środków na budowę tej infrastruktury są oczywiste, o czym wy, państwo, mieszkańcy naszej gminy wiecie. Brakuje nam tylko dostępu do tych środków finansowych.
Mieszkańcy miejscowości Łączki Kucharskie wystosowali petycję w sprawie podjęcia działań zmierzających do obudowy sieci wodociągowej. Jak mówi sołtys tej miejscowości Lesław Reguła, mieszkańcy nie są zadowoleni z faktu, że proces ten tak długo trwa.
Wodociąg jest bardzo pilny, potrzebny jest w Łączkach Kucharskich. Pasowałoby to, żeby był realizowany jak najszybciej. Od ubiegłego roku w naszej wsi Łączki Kucharskie borykamy się z brakiem wody. Więc odczuwamy to z powodu tej suszy. No, mieszkańcy dopytują się, kiedy to będzie realizowany wodociąg. Projekty są już gotowe. Są rozczarowani, że tak długo to wszystko trwa oraz oczekują też, żeby też jak najszybciej to zrealizować. No. Bo w tej chwili jeździć z beczką do Okonina, przywozić tę wodę, no to nie jest nic przyjemnego. No. Tak było w ubiegłym roku. Nie wiadomo, jak będzie w tym roku. Może akurat nie będzie lepiej, ale no nie spodziewajmy się, że będzie zawsze tak, jak było do tej pory. W roku ubiegłym tak się zrobiło, że jest mało tej wody i te studnie, co były, powysychały. I no nie ma wody w tej chwili.
W południowej części naszej gminy jest coraz więcej rejonów, w których brakuje wody pitnej. Do takich rejonów należy również Okonin, gdzie w domach wyżej położonych jest duży problem z wodą.
Największym problemem naszego sołectwa jest brak wody pitnej. My jako sołectwo posiadamy własny wodociąg, ale już domy, mieszkańcy, którzy budowali nowe domy, mają z tym problemy, zwłaszcza domy wyżej położone na górkach, gdzie prawdopodobnie przepompownia nasza już sobie nie daje rady z taką ilością wody i już kilka domów jest nie ma pozwolenia na wpięcie się w tą instalację. Także, a na górkach teraz ostatnio jest bardzo duży brak w studniach, źródła opadły, no i nie mają ludzie wody. Ten problem występuje od kilku lat, nie tak dawno, powiedzmy 4 lata, jak zaczęły, to się bierze z warunków klimatycznych, gdzie Tak jak mówiłem wcześniej, że te źródła opadły, jak to się mówi potocznie, i brakuje wody. Nawet w studniach, gdzie kiedyś przelewały się, ta woda się przelewała do potoków czy tam gdzie indziej, teraz tej wody brakuje.
Jak mówi burmistrz Ropczyc, zmiana dotychczasowych kryteriów dotyczących specyfiki regionu pozwoliłaby na udzielenie dofinansowania, a co za tym idzie rozwiązania problemu, z jakim muszą borykać się mieszkańcy południowej części gminy. Środa 19 marca to dzień, w którym dokonano oficjalnego otwarcia Fundacji Miłosierdzie imienia Jerzego Lewickiego w Ropczycach. Dzień ten na pewno na długo pozostanie w pamięci zarządu fundacji, jak i wszystkich jej współpracowników. Założycielem fundacji jest Barbara Siorek z Ropczyc. Dzięki przebywaniu i opiece nad Jerzym Lewickim, profesorem Politechniki Rzeszowskiej, obudziła się w niej potrzeba niesienia pomocy osobom jej potrzebującym, ludziom w podeszłym wieku, dla których pomoc ta jest niezbędna.
Ta inicjatywa powstała dlatego, że zobaczyłam, jak przez miłość można otwierać serca ludzi, że człowiek, który najbardziej zamknięty, który ma taką skorupkę, ta skorupa pod wpływem miłości pęka. I profesor też w długich rozmowach wieczorami mówił, że chciałby też, by inni ludzie mieli tak jak on, żeby nie byli samotni. I tak powstała myśl o Fundacji Miłosierdzia.
Wiceprezes fundacji ze wzruszeniem wspomina postać profesora Jerzego Lewickiego, którym opiekowała się aż do śmierci.
Inicjatywa założenia fundacji to była taka spontaniczna, to powstało przy opiece nad profesorem Jerzym Lewickim, który był codziennym gościem w naszej restauracji, który był już w podeszłym wieku i gdy już to zdrowie zaczęło mu bardzo szwankować, gdy nie mógł już osobiście przychodzić na te obiadki, po prostu ja zajęłam się nim, przynosiłam mu te jedzenie i opiekowałam się nim. Nie chciał już żadnej innej pomocy, po prostu przywiązał się do jednej osoby i był jakby szczęśliwy, bo mówił, że przy końcu swojego życia umieram jak król, czyli był szczęśliwy, bo przygotował się na spotkanie to najważniejsze z Jezusem. Odbył spowiedź generalną z całego życia, bardzo pięknie księża z naszej parafii zaopiekowali się duchowo profesorem Lewickim. Miał namaszczenie chorych, odpusty wszystkie, więc umierał naprawdę zaopatrzony w sakramenty przy koronce do Bożego Miłosierdzia i przy słowach Jezu w Twoje ręce oddaję ducha mego.
Fundacja ma pomóc w zebraniu niezbędnych środków na budowę Domu Miłosierdzia. Będzie to miejsce, w którym osoby starsze będą mogły liczyć nie tylko na opiekę i przygotowanie do godnego odejścia, ale również miejsce, w którym seniorzy będą mogli oddać się wielu ciekawym zajęciom, które dodadzą kolorów jesieni życia.
Fundacja została założona za jego życia w 2017 roku. W 2018 roku została przekształcona pod działalność, dostaliśmy dotację unijną, bo chcieliśmy sami zapracowywać na to, by ten dom powstał. Oczywiście sami nie damy rady do końca wybudować tego domu. Liczymy na ludzi dobrej woli, na ludzi, którzy mają ogromne serca i chcemy przez te ciasteczka otworzyć jeszcze bardziej te serca na miłość do drugiego człowieka, a być może, że ten dom będzie także schronieniem dla nich, bo chcemy, by tam zamieszkał ksiądz emerytowany, który poświęci swój czas na przygotowanie ich na to najważniejsze spotkanie z Jezusem i by tam była dobra opieka medyczna i by zająć tych staruszków jeszcze jakąś taką pracą, by to, co kiedyś marzyli, realizowało się jeszcze w jesieni ich życia. By mogli na przykład dekorować jakieś ciasteczka, by mogli zająć się zwierzątkami, które tam by też były, może małymi dziećmi, które byłyby w pobliżu. No mamy takie plany, by stworzyć tym starszym ludziom jeszcze dużo zajęć.
Zatrudnienie przy produkcji podkarpackich ciasteczek znalazły osoby bezrobotne i niepełnosprawne. 14 marca w Liceum Ogólnokształcącym imienia Tadeusza Kościuszki w Ropczycach nastąpiło rozstrzygnięcie i ogłoszenie wyników konkursu Znany, sławny, ceniony – Życie i twórczość Józefa Mehoffera. Uczestnicy szóstego powiatowego konkursu Znany, sławny, ceniony – Życie i twórczość Józefa Mehoffera, organizowanego przez nauczycieli Liceum Ogólnokształcącego imienia Tadeusza Kościuszki w Ropczycach, w tegorocznej edycji konkursu musieli zmierzyć się z nie lada wyzwaniem, jakim dla młodych pokoleń na pewno jest esej. Rozważania swe mieli rozpocząć od największego dzieła urodzonego w Ropczycach artysty, jakim jest Dziwny Ogród. Nagrodzone w konkursie prace dały wyraz dużej dojrzałości i wrażliwości piszących. Jak się również okazało, poziom uczestników w tym roku był bardzo wysoki. Nagrodzone zostały uczennice szkół podstawowych z terenu miasta i gminy Ropczyce. Pierwsze miejsce zajęła Kamila Dziedzic, drugie miejsce ex aequo Dominika Nykiel i Karolina Byś, trzecie miejsce Sylwia Góral, natomiast wyróżnienie w konkursie otrzymała Vanessa Dragan. Patronat nad wydarzeniem objął burmistrz Ropczyc Bolesław Bujak. 21 marca w Szkole Podstawowej w Niedźwiadzie Górnej odbył się Szkolny Dzień Zdrowia połączony z powitaniem pierwszego dnia wiosny. Atrakcji nie brakowało. Szkolny Dzień Zdrowia rozpoczął się od wspólnej pracy w klasach, gdzie dzieci wraz z wychowawcą i rodzicami przygotowali zdrowe desery, stworzyli plakat klasowy o treści ekologicznej na dużym formacie, przebrali jednego przedstawiciela spośród uczennic z klasy za Panią Wiosnę oraz przygotowali piosenkę o tematyce wiosennej. Następnie na apelu szkolnym uczniowie od przedszkola do klasy szóstej wyszli na scenę i prezentowali strój, plakat i piosenkę. Po apelu nadszedł czas na degustację przygotowanych wcześniej zdrowych deserów i wymianę poglądów na temat zdrowego odżywiania.
W dniu dzisiejszym uczniowie nasi przygotowywali w klasach ze swoimi wychowawcami i rodzicami zdrowe desery z owoców i warzyw, przygotowywali plakaty ekologiczne, przebierali jednego ucznia za panią, jedną uczennicę za panią Wiosnę.
Wszystko to przebiegało w miłej, radosnej atmosferze. Później na wspólnym apelu prezentowaliśmy efekty tej pracy. Każda klasa prezentowała to, co przygotowała. Po apelu nastąpiła degustacja wszystkich tych deserów, które przygotowali. Promocja zdrowia pozwala nam na to, żeby organizować zajęcia bardzo innowacyjnymi metodami i technikami pracy. Dużo się dzieje, uczniowie mogą pokazać swoje talenty, mogą się włączyć w to rodzice, bo na tym polega szkoła promująca zdrowie, żeby cała społeczność pracowała i osiągała sukcesy, takie jak dzień dzisiejszy jest wielkim naszym sukcesem po raz kolejny.
Po wspólnej degustacji na uczniów czekała sportowa rywalizacja w turnieju klasowym Dwa Ognie, w którym udział wzięły klasy od 4 do 6 szkoły podstawowej. W tym samym czasie przedszkolaki wraz z uczniami z klas pierwszej i drugiej szkoły podstawowej wyszły na wiosenny spacer z gaikami, witając wiosnę. Szkolny Dzień Zdrowia odbył się w ramach projektu Szkoła Promująca Zdrowie.
Wiosna rano z łóżka wstała, halo kwiatki zawołała. Czemu jeszcze w ziemi tkwicie? Może wreszcie się zbudzicie? Pobudka, pobudka, czas wracać do ogródka. Pobudka, pobudka, na grządki wracać czas. Pobudka, pobudka, czas wracać do ogródka. Pobudka, pobudka, powtarzam jeszcze raz. Jak się żaden was nie ruszy, powyciągam was za uszy. Łapcie buty, łapcie kapcie, nie ziewajcie i nie chrapcie. Pobudka, pobudka, czas wracać do ogródka. Pobudka, pobudka, na grządki wracać czas. Pobudka, pobudka, czas wracać do ogródka. Pobudka, pobudka, powtarzam jeszcze raz.
Wiosna wszędzie, ptaków chór, słonko z gór, promyk wszędzie. Dzień po dniu, pięknie tu dookoła. Pragnę Cię, Tobie chcę, Tobie wołam. Zakochani wiosną pierwszy raz, mamy wokół siebie i nos. Tak, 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 mamy wokół nos i nos. Zakochani wiosną pierwszy raz, mamy wokół siebie i nos. Tak, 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 mamy wokół nos i nos.
Małgorzata Śliwa, koordynator projektu Balti w powiecie ropczycko-sędziszowskim, zaprosiła nauczycieli do wzięcia udziału w konkursie kuratoryjnym, a także międzynarodowym.
Jako koordynator programu Balti w gminie Ropczyce, a w ogóle w powiecie ropczycko-sędziszowskim, chciałam zachęcić wszystkich nauczycieli i informatyki, i edukacji wczesnoszkolnej do wzięcia udziału w konkursie kuratoryjnym, a także i międzynarodowym. W tym roku po raz pierwszy startuje konkurs Podkarpacki Balti i bardzo zachęcam do wzięcia, może w tym roku już chyba nie zdążą Państwo, bo 22 jest pierwszy etap, ale zachęcam do konkursu międzynarodowego Balti 2019, do którego można w każdej chwili przystąpić. Trwa on aż do czerwca. W ten sposób uczniowie mogą rozwijać logiczne myślenie. W tamtym roku programista, twórca tego programu był tutaj u nas w naszej gminie, przeszkolił wielu nauczycieli, więc zachęcam jeszcze raz do wzięcia udziału wszystkie szkoły, bo na dzień dzisiejszy do tego konkursu przystąpiło zaledwie 3 szkoły z naszej gminy, 4 z powiatu, ale myślę, że jeszcze nie jest późno i do kwietnia zdecyduje się więcej szkół na wzięcie udziału w Baltim 2019.
W tym wydaniu wiadomości to już wszystko. Kolejne już za tydzień. Zapraszam Państwa na naszą stronę internetową tv.ropczyce.eu oraz na nasz profil na Facebooku. Do widzenia.